No wieczór. Właśnie <laughs> widziałem ten film, co nagrał. A właśnie dobrze chcę wam powiedzieć, bo to właśnie kiedyś jeszcze śniegu nie było, już śnieg zaczął topnieć po prostu, a pato po prostu powiedział, żebym ja posprzątał las, środowisko i po prostu poszedłem, no trochę śniegu tam było, ale po prostu znalazłem, widzieliście, kucnęłem całe te wszystko i wrzuciłem do śmietnika to. I po prostu pewny plan wykonałem, bo dostałem mandat 100 zł i po prostu postanowiłem, jak po prostu trochę się, bo było bardzo chłodno, było bardzo dużo śniegu. I poszedłem, no ledwo, znaczy ledwo, no trochę śniegu było. I po prostu przypomniałem sobie, patrzyłem, jeszcze widno było i zobaczyłem to, o, że są dwie te butelki, całe te, i po prostu wrzuciłem te butelki do śmietnika. I jestem z tego powodu zadowolony, że to mogłem zrobić. I na ten temat to właśnie powiedziałem, że jest ta godzina, było widno całe te, a co wy ogółem myślicie, to po prostu ja nieraz będę takie wypady robił, żeby po prostu znajdywać te po prostu rzeczy, które kiedyś ja, bo dostałem dwa mandaty i po prostu staram się wyczyścić ten błąd w moim życiu. No, trzymajcie się.